Cześć, ja jestem Olek, witam Was w kolejnym odcinku z serii Panini Top Class 2025. Dzisiaj otworzymy sobie małą puszkę do tej kolekcji. W środku mamy trzy saszetki, jedną kartę Holo Giants i jedną kartę Unbeatable. Taka puszka kosztuje 40 zł. Na karcie Holo Giant jest Martinez z Argentyny, a na karcie Unbeatable jest Messi, fioletowy z Argentyny. Tak się karta prezentuje. I trzy saszetki po 8 kart. <clears throat> Na początku z Interu Lautaro Martinez na karcie Winner. <clears throat> Impact Hero Salah z Liverpoolu. Magic Mix Kane i Palhinha z Bayernu Monachium. Future Star Udogie z Włoch. I został na bazówkach Upamecano, Brozovic, Madueke i Bento. Tutaj Magic Mix z Bayernu Monachium, Sané i Gnabry. W tamtym sezonie chyba były też lepsze Magic Mix. Czyli Future Star i Magic Mix były chyba lepsze. Według mnie oczywiście. Max Power Saliba z Francji. W tamtym roku Max Power też chyba były trochę lepsze. Electric Anton z Niemiec. W tym sezonie akurat są trochę lepsze. Masterclass Bernardo Silva z Manchesteru City. Tutaj też są dużo lepsze. I na bazówkach jest Olise z Bayernu Monachium, Darwin Nunez z Liverpoolu, Ilkay Gündogan z Manchesteru City i Arda Güler z Realu Madryt.
Tutaj Impact Hero Alexander Arnold z Liverpoolu. Sané na karcie Winner z Bayernu Monachium. Max Power Stones z Anglii. I zostały same bazówki. A nie, jednak nie. Został jeszcze Masterclass Mane z Al Nassr. I na bazówkach Al Khaibari, Pavard z Interu, Dani Olmo z Hiszpanii i Saliba z Francji. Dobra, z tej puszki to już w sumie wszystko. Traf wydaje mi się całkiem spoko. Jutro będą chyba 4 fatpaki. Dobra, to dzisiaj też by było wszystko, więc jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Ja już się z Wami żegnam. Cześć!